Witajcie! W tym odcinku pokażę wam, jak zainstalować oraz jak grać w League of Legends. Klikamy graj za darmo. Tutaj jeśli ktoś posiada konto, klika posiadam już konto, kliknij, aby pobrać. Jeśli nie, klikamy tutaj wpisz swój adres e-mail, klikamy rozpocznij. Później pokaże nam się do wpisania data urodzenia, klikamy dalej i następnie pokazuje nam się login użytkownika oraz hasło. Ponieważ ja posiadam już konto, klikam kliknij, aby pobrać. Pobierz wersję dla Windowsa. Proszę bardzo, klikamy zapisz. Klikamy dwa razy. Klikamy instaluj. Następnie logujemy się oczywiście do konta. Niestety nie mogę wam tego pokazać, ponieważ nie chciałbym, żebyście to znali. Po zalogowaniu instaluje wam się gra. Podczas gdy nasza gra się ładuje, a właściwie już się załadowała, tutaj się nam instaluje. Teraz wystarczy tylko kliknąć o ten przycisk, kliknąć exit, do śmietnika i iść sobie napalać w Minecrafcika. Dzięki za obejrzenie. Ja dalam grać w Minecrafcia. Nara!